Drodzy uczniowie, nauczyciele, pracownicy szkół i wszyscy, którzy wracacie do tej szalonej krainy zwanej edukacją. Wrzesień to taki specyficzny czas w roku. Jeszcze nie do końca pożegnaliśmy lato, a już musimy wciągać na siebie te białe koszule, garnitury i nie oszukujmy się, nie każdy z nas czekał na ten moment z utęsknieniem. Ale wiecie co? Szkoła to nie tylko podręczniki, sprawdziany, zbyt wczesne pobudki. To też miejsce, gdzie spotykamy ludzi, starych znajomych, nowe twarze i czasem też tych, którzy nie do końca odnajdują się w tym całym zamieszaniu. I teraz mała prośba do nas wszystkich, zwłaszcza tych najmłodszych. Jeśli widzicie kogoś, kto wydaje się zagubiony, kto stoi sam na przerwie, kto może unika waszego wzroku, przywitajcie się. Wiem, że to może być trudne, zwłaszcza gdy jesteście w swoim, powiedzmy, komfortowym gronie, ale pomyślcie przez chwilę. Nie znamy życia tej osoby poza szkołą. Może w domu nie ma tak różowo, jak mogłoby się wydawać. Może ona czeka tylko na to jedno, na to, żeby ktoś wreszcie zobaczył ją taką, jaka jest naprawdę i zaakceptował. Wasza uprzejmość to małe hej może zmienić jej cały dzień, a kto wie, może jej życie. Rodzice, nauczyciele, uczcie swoich podopiecznych, jak być dobrymi ludźmi każdego dnia. To jest najważniejsza lekcja, której możemy ich nauczyć. Bo na koniec dnia oceny się zmienią, szkoły się skończą, ale to, jak traktujemy innych ludzi, zostaje z nami na zawsze. Na ten nowy rok szkolny bądźmy dla siebie życzliwi, pomagajmy sobie nawzajem i pamiętajmy, że każdy zasługuje na szansę. Kto wie, może nawet na nową przyjaźń.